I oto nadszedł ten dzień, wyjątkowy dzień, który na pewno większość fanów piłki nożnej zakreśla w kalendarzu wyraźnym czerwonym kółkiem. To właśnie dziś odbędzie się bowiem wielki finał rozgrywek UEFA Champions League. To wyjątkowe i niepowtarzalne wydarzenie będziemy mieli zaszczyt dla Państwa komentować we dwójkę. Dariusz Szpakowski, siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Witamy bardzo serdecznie wszystkich Państwa przed telewizorami. Borussia Dortmund zmierzy się z Bayernem Monachium.
Na ten mecz czekali wszyscy, cała piłkarska Europa, ba, cały świat. Finał UEFA Champions League to największe futbolowe wydarzenie roku. Liczymy na niezapomniany wieczór, jak w Barcelonie, jak w Stambule, jak w Monachium. Darku, to będzie prawdziwy spektakl.
To, to będzie można powiedzieć, że mamy w UEFA Champions League prawdziwego hegemona. Jeżeli zdobycie najważniejszego trofeum w europejskiej piłce klubowej to nie lada wyczyn, to jak, Jacku, określić utrzymanie się na szczycie?
To wyzwanie, które przerastało najwspanialsze kluby. Żeby tego dopiąć, potrzeba ogromnej dojrzałości, mocnej ławki rezerwowych, żelaznej psychiki i naprawdę sporo szczęścia, bo jedna, dwie kontuzje mogą przekreślić marzenia. Ale skoro doszli już tak daleko, to jedno jest pewne. Z motywacją problemu nie będzie. Znają smak zwycięstwa i wiedzą, że jest ono na wyciągnięcie ręki.
Właśnie na ten mecz czekali kibice obu drużyn, ale myślę, że i piłkarscy fani na całym świecie. Finał UEFA Champions League. Bywają te finały różne, zaciekłe, jednostronne, zawsze jednak dostarczają ogrom emocji.
Wierzymy, że tak będzie i dziś. Wszyscy już dawno na swoich miejscach. To naprawdę wielki spektakl.
Podwyższają prowadzenie. No to teraz już chyba jest w tym finale pozamiatane. Drużyna przeciwna nie zdoła raczej odrobić dwóch bramek straty w tak krótkim czasie.
Słowa uznania za wykończenie akcji, ale wszystko zaczęło się od tego odbioru. Przysnął obrońca, nie utrzymał piłki i to nie mogło się skończyć inaczej. Trener zadowolony, że jego drużyna kontroluje przebieg meczu.
Jest trzy do jednego, ale
Tylko spójrzmy, Jacku, niedowierzanie, niedowierzanie maluje się na twarzach tych młodych mężczyzn, niekiedy chłopców jeszcze, którzy właśnie osiągnęli Mount Everest europejskiej piłki. Teraz to oni stają się punktem odniesienia dla innych. Są na szczycie, to jeszcze do nich nie dociera.
Napięcie wreszcie opadło, teraz można sobie pozwolić na spontaniczne reakcje. Jeśli mieli jakieś słabsze chwile, teraz to nieważne. Liczy się wspólny sukces, to chyba najpiękniejsza chwila całej UEFA Champions League.
I już przenosimy się na podium, bo tu dosłownie za chwilę kapitan zwycięskiej drużyny wzniesie z dumą puchar.
To zwieńczenie tej długiej kampanii, Darku. Tyle podróży, tyle spotkań, faza grupowa, faza pucharowa, aż do dziś, do wielkiego finału, w którym też okazali się lepsi.
Patrzą teraz na to trofeum, a za chwilę będą je mogli wznieść w górę. Puchar w rękach kapitana i oto tak, zwycięzcy tegorocznej edycji Champions League.
Przepiękna scena i przepiękna radość. Nie są zmęczeni, są w stanie euforii. Teraz nieskrępowanie mogą dać temu wyraz. Na pewno czują ogromną ulgę. Właśnie przechodzą do historii. I kto wie, czy w kolejnych latach nie dopiszą równie pięknych rozdziałów.
Sypie się konfetti, błyskają flesze, a oni triumfują. I teraz piłkarze Bayernu idą z trofeum do swoich kibiców, wspólnie świętować tytuł najlepszej drużyny w Europie.
Niegdyś Beckenbauer, Müller, Hoeneß, Scholl, Effenberg, Elber, Lahm, a teraz oni. Tańczą z kibicami, tak ważnym elementem klubu, prawdziwym dwunastym zawodnikiem, dla którego Bayern zastrzegł nawet numer dwanaście na koszulce. Oto bawarska rodzina.
Są zmęczeni, ale szczęśliwi. Wszyscy ustawiają się do pamiątkowego zdjęcia z trofeum.
Aż im się błyszczą oczy z radości. Nieważne, które to jest trofeum, dla wszystkich liczy się tylko ta chwila, uwieczniona dla potomności.